Siemano, witajcie, z tej strony Dyzio, a to jest GNB, Gra na modach. Przechodzimy do odcinka. Jak mogliście zauważyć, zmieniła się rozdziałka trochę. Widać trochę więcej po bokach. A to z tego względu, że w końcu ogarnąłem trochę ustawień OBS-a. Mój głos powinien też się trochę zmienić. Nadal jednak słychać troszeczkę myszkę i klawiaturę. No i w sumie to tyle z tych ważniejszych informacji o całych ustawieniach, w sensie o całym tutaj, co się dzieje. A dzisiaj zajmiemy się w sumie rafinerią oleju. W sensie będziemy robić po prostu wydobywanie oleju. O, może tak powiem, wydobywanie oleju. Dzisiaj będziemy wydobywać po prostu olej. Więc ja zrobię do tego już potrzebne rzeczy i zaraz się zobaczymy. No dobra, potrzebuję trochę kwarcu, więc zacznę do netheru. O, i tutaj już widzę od razu kwarc, więc sobie go wykopię. O, jak dobrze, że mining nie działa na netherracka. Dobra, wykopię go trochę i zaraz w sumie widzimy się w bazie. Jestem jeszcze trochę w netherze, miałem pokazać, jak już będę w bazie, ale zacząłem kopać nether, już mówię, Infernal Coal. I sprawdziłem sobie, co on robi, już wam pokazuję właśnie w tym momencie. Przepala 24 itemy. Więc jeżeli to będę mógł użyć też do, jak to się nazywa, do tego tam, gdzie przepalamy stal i różne takie rzeczy, to będę bardzo ucieszony. Poza tym, jeżeli takie jedno wstawię, to powinno zasilić bardzo długo moje, jak gdyby, moje generatory, więc ja trochę sobie tego jeszcze tutaj powykopuję i zaraz się w sumie zobaczymy. No dobra, jestem już w bazie, teraz sobie tylko posegreguję jeszcze rzeczy i w sumie zaraz będziemy. No dobra, trochę rzeczy poustawianych i teraz tak, sprawdźmy, czy ten Infernal Coal może działać tu. No, niestety nie, ale zapewne może działać i tutaj. Tak, i bardzo długo się trzyma. Więc jeżeli... Ile ja mam energii? Zapas trochę energii mam. Jeżeli to wstawię tutaj, po jednym wstawię, to powinno mi zapchać energią, bo to ile się pali? 120 sekund. No, będziemy mieli zapchaną za niedługo energię, a to w sumie dobrze, bo będziemy jej trochę potrzebować. Więc tak. W ogóle do tego właśnie całej fabryki oleju, którą będziemy potrzebować, będziemy potrzebowali wpierw oil detector, żeby zbadać złoża, ale to już za chwilę zrobię i wam pokażę, jak to działa. No dobra, zrobiłem 20 enchant circuitów i teraz potrzebuję jeszcze advanced, żeby przerobić. Tak sobie zrobię, no Z 3, 4. O właśnie. 4 sobie zrobię Advanced Circuit jeszcze i zaraz się zobaczymy. I Oil Detector jest zrobiony. Pyk. Teraz wystarczy poszukaj gdzieś w pobliżu oleju, co w sumie się tym teraz zajmę. Daleko w sumie nie musiałem szukać, tutaj jest oil deposit, więc zaraz zrobimy resztę rzeczy i w sumie przejdziemy dalej. Więc ja się za to zabiorę i zobaczymy, jak już będę wszystko rozstawiał. A, kraftuje się teraz oil derrick, w sensie do kopania w podłożu i zaraz będziemy craftować oil refinery. No dobra, teraz się jeszcze kraftuje oil refinery i będziemy tam wszystko rozstawiać. Jeszcze pewnie będę musiał rozstawić trochę tanków, żeby te wszystkie różne rzeczy tam się odkładały, więc to też zrobię. Na razie bierzemy to i idę tam powoli porozstawiać rzeczy i przy okazji zrobić trochę fluid ductów, więc przejdziemy tam, rozstawię i zobaczymy, co dalej. No dobra, myślę, że to gdzieś tutaj będziemy postawić. Trzeba będzie postawić. I tak patrzę, że potrzebna nam jest energia. O. No dobra, ja tutaj zrobię jeszcze jedne combustion generatory i po prostu pociągnę taki kabel z energią i to zasilę. Więc zaraz się zobaczymy. W sumie zamiast generatorów, bo i tak na razie nie będę wiedział, jak to będzie działać. Po prostu napełnię to baterią, którą znalazłem gdzieś tam, która jest dosyć potężna, po prawie milion RF-ów tej energii sobie trzyma i zobaczymy, jak to będzie działać teraz przy tym. A ja w międzyczasie zbuduję obok rafinerię. O, ładnie wygląda. Tak, będzie git. Tutaj słońce zachodzi, trzeba się przespać. Trzeba będzie się przespać i tutaj trzeba będzie coś zrobić, podłączyć. Tutaj wchodzi hot traded oil, heavy, nafta, light down. Tutaj będziemy otrzymywać gazy. Do tego też jest potrzebna energia, więc możemy to zatankować. Malutko potrzebuje energii, a to potrzebuje bardzo dużo energii. Dobra. Zobaczmy. Coś się jeszcze tutaj kopie? Chyba nie, to dopiero schodzi w dół. Bo to faktycznie kopie, że w tym kierunku. Oil tank pipe. Czyli coś jeszcze tutaj kopie. No dobra. To ja tutaj chwilę poczekam. Się przespałem, chwilę poczekam, jak to będzie się produkować. A w międzyczasie zobaczymy, czy Czy. Chwila, tanka tu postawię tutaj, bo będę chciał magazynować ten olej na wszelki wypadek i po prostu z tanka będę to musiał odsyłać. Tutaj nie ma nic, to będzie musiało pewnie pójść. Tak, chwila. Potrzebuję, żeby to, o, już idzie. Tak? Tak. Oil. Idzie i się napełnia powoli. 64, a to mieści, no, czyli malutki zbiornik tego pójdzie. Potrzebuję takich, w sumie postawmy to bliżej tego, a najlepiej w ten sposób, żeby jak najwięcej zaoszczędzić po prostu miejsca, to przeróbmy na to i tak, napełnia się. Dobra. A stąd napełnia się. I natural gas też idzie. Czy jest coś tutaj jak gas tank? Czy też może być ten tank? A może być ten tank albo empty gas tank. Można też spróbować z tym, ale zrobię w sumie tanka kolejnego na ten gaz, bo ten gaz może się przydać, więc w sumie zrobię to teraz. Dużo odcinka jeszcze zostało do nagrania. Tak jak wspominałem już wcześniej, odcinek będzie krótszy, teraz tak gdzieś będą odcinki 10, 15, 20 minutowe, coś w tych przedziałach, żeby jak gdyby nie zanudzać was, bo jak patrzyłem na opinię moich kolegów, którzy mówili tam, doradzali mi w sprawie filmików, to mówili, żeby nie robić właśnie dłuższych niż pół godziny. I w sumie mają trochę racji, bo tam zbytnio <laughs> dużo nie gadałem. Zbytnio dużo nie gadałem i po prostu to się przedłużało i ludzie po prostu tylko patrzyli z znudzeniem. Jeden powiedział, że nawet zaspał na filmiku, więc jeżeli aż tak nudzę, to muszę się trochę poprawić w tym wszystkim, co ja tutaj robię. Jak dobrze, że tej stali trochę wydobyliśmy, to naprawdę ułatwia życie, bo potrzebujemy tej stali bardzo dużo. Dobra, przeróbmy tak, potrzebujemy 4 tego, 6 tego, czyli potrzebuję to jeszcze jedną przerobić. Tutaj to sobie wstawię. Niech to się przerabia. Wstawię 4. Szybciej, szybciej, szybciej. A, to w sumie sobie wrzucę. Jest tank, jest tank. Tutaj pyk, pyk.
Pyk. Tutaj to, jak się poprzerabia. Dobra, gotowe, weźmy to. Właśnie, czy tutaj jest coś takiego jak gaz? Jest. Czyli potrzebuję iron plate'a i barwnik. Pyk. Tyk, tyk. Tutaj teraz potrzebuję znaleźć tylko to. Teraz w tym momencie to sobie też przerobimy tak z 5. Albo nie, w sumie też 3. Też postawię po prostu po drugiej stronie. Tak, dobra, idziemy tam. Zobaczymy, jak dużo się wykopało. Mam nadzieję, że energii tam starczy. Jeżeli nie, to faktycznie generatory się postawi i je po prostu włączy się na pełną parę. A jak na razie nadal widzę, że ciśnie to. O, już energia w sumie się skończyła. Ale to nic, mam zabezpieczenie. Leciutkie. Okej, i teraz tak. Może w sumie postawię to z tej strony. Tak. Tutaj trochę to podbuduję, żeby to sobie postawić w ten sposób. Połączyło się, połączyło się. I teraz natural gas się zbiera i będzie ok. Ja wezmę to, jak to się dorobi. Tutaj jak się to wszystko pozbiera i potem rafinery się odpali. Czy tutaj będzie wchodzić po prostu ten cały syf stąd? No sprawdźmy, jak to będzie działać. Weźmy sobie tego trochę przeróbmy. Tak, 26. Na szczęście te fluid rzeczy się nie zużywają. Przerzućmy to tutaj. I czy to się napełnia? Nie napełnia się. Dlaczego? Nafta light, light oil. Potrzebuję jeszcze czegoś, żeby to przerobić? Czy to jest wszystko, co potrzebuję? Muszę przeczytać na ten temat, więc chwilka mi to zajmie. Do tego wszystkiego potrzebowałem jeszcze boilera, dlatego to nie chciało wszystko mi działać. Zrobiłem już combustion generatory. Potrzebuję teraz tylko trochę kabli. Jeżeli mi jakiekolwiek zostały kable, muszę sobie wyszukać i zrobić kable. I zaraz to wszystko podłączamy. Izolatory i dubienka, dobra. Sobie jest trochę więcej. Wezmę sobie stack tego. I no tak, będę potrzebował jeszcze trzeciego tanka z wodą. Kolejne źródło Infinity Water. Chociaż mogę to zabrać stąd, bo to raczej temu się już nie przyda.
W tym momencie. Więc tak, weźmy to. Jest trochę lipa z steelem w tym momencie. Już się pokończył steel. Myślę, że go na dłużej starczy. Muszę teraz w tym momencie dorobić trochę steela, więc trochę mi to zajmie. Ale zaraz to zrobię. No dobra, posiadam chyba wszystko w tym momencie. Zaraz zobaczymy, przekonamy się w sumie o tym. Mam boiler, mam tanka z wodą, do którego podepnę ten boiler. Mam energię, którą też będę tutaj podpinał. Czyli tak, najpierw energia. Gdzie tę energię postawić? W sumie tutaj może być. I teraz tak, tank z wodą tutaj, dosłownie obok. Zmieści się. Muszę trochę wykopać surowców, żeby to tutaj surowców, dirta po prostu, dirta wykopać. Żeby to się tutaj gdzieś zmieściło. Tu się to postawi. O. Jest tank. I jest Infinity kolejny source wody. I w tym momencie weźmy trochę tego. Teraz tak. Tutaj jest git. Teraz kabelek tutaj. Podpiąć kabelek do tego. Woda oczywiście idzie. Teraz trochę energii im dać. Tak, po 8. I powinno zacząć produkować. I teraz tak. Ten olej. Trzeba będzie to usunąć w ogóle. Ten olej najpierw trzeba podgrzać, czyli trzeba mieć no to tak, stanka sobie weźmiemy. Olej trzeba podgrzać w boilerze. Boiler wstawiamy sobie tutaj, nie ma raczej znaczenia. Trzeba wrzucić paliwo. No i w tym momencie zrobić w ten sposób. O ile dobrze kojarzę. Albo najlepiej wypychać. Bo w dwie strony. Żeby to szło w tą stronę. Bo mam inny pomysł jeszcze. To wyłączę, to odepnę. Czy tutaj coś się robi? Nie. Bardzo dziwaczne. Dobra, to usuńmy w takim razie. Czy jeżeli podepnę to bezpośrednio do... Tak. Czyli Czyli, o kurde. No i teraz jest problem. 8000 to jeszcze nieduża strata. Ja chcę wiedzieć, czy odpowiedź tak, tutaj to się leci. Czyli jeżeli zniszczę to i może... Czy to jest w ogóle... Aha, nie robię tego oilem, może dlatego to nie chciało zadziałać. No, dobra, nieważne. Czyli to w sumie weźmy sobie z powrotem. Oil, oil, tak, oil, tak. I teraz to tu weźmiemy. Teraz z powrotem wezmę boiler, zapełni się to. Weźmiemy trochę tego weźmiemy, 60 sekund to się nie robi. Teraz się to podgrzewa. I stąd będzie trzeba to wepchnąć tutaj. I czy to potrzebuje wody? Nie potrzebuje, po prostu to potrzebuje tyle energii. Energia się tutaj tworzy. Trochę chyba nie wyrabia. Albo jednak coś tam leci. W tanku się zbierają rzeczy. Tutaj to musi dojść pewnie do maksymalnej temperatury, więc ja to trochę tutaj przypakuję węglem. I teraz potrzebuję... A, do tego też energię w sumie podepnę, bo by się przydało jednak mieć energię w urządzeniu. Tego już nie potrzebujemy. I tutaj wezmę tak, dam to, żeby to się naładowało. Tutaj też się to naładuje. Jeżeli to nadrobi po prostu tą stratę, to będzie dobrze. Jak na razie ciśnie jak szalone. O, i teraz hot crude oil. I potrzebuję kolejnej templatki, żeby to uzupełnić. Czyli tak. No dobra, czyli mamy to. I to trzeba połączyć teraz z tym. Tak? I teraz to się zaczęło zapełniać. I tutaj zaczęła się robić energia. Tak, tak jak przewidywałem. To jest teraz heavy oil, nafta i light oil i petroleum gas. Czyli nic z tego na razie nie rozumiem. Będę musiał o tym więcej poczytać. Więc tutaj dołożę jeszcze węgla.
Do każdego po troszku. Jak ta energia się tutaj robi, to też dołożę. To jesteś w sumie ważny w tym momencie. To nadal pobiera stąd energię, ale czy to wyrabia? Czy idzie na plus? W tym momencie tak, idzie na plus. Czyli w sumie trochę biorę z ciebie energii, żeby nie było tak łatwo. Od tego też załaduję sobie tą baterię przy okazji, jak mogę. Albo nie, nie idzie na plus, po prostu pobiera z pierwszego. No to trochę jednak. Dobra, to jednak dorzucę tą baterię. I teraz to powinno się zapełniać powoli. Tak, zapełnia się powoli. Tutaj by się przydało to załatwić. Jest woda. Czy to potrzebuje jakiejkolwiek wody? Nie. Sulfur dostajemy z tego. I tutaj w sumie dostajemy Universal Fuel Tank Barrel. Potrzebuję barrela chyba. Fluid barrel? Chyba coś w tym rodzaju. Tak, jest coś takiego jak Empty Fluid Barrel, który pewnie wszystko stąd 16, 16, 16, tak, wszystko stąd weźmie. Tego postaram się zrobić i tutaj przynieść skrzyneczkę z tym barrelem, bo coś czuję, że się przyda bardzo. Fluid barrel zrobione, trochę ich tutaj zrobiłem, 10 powinno starczyć. Przyniosę trochę węgla w tamto miejsce. W sumie mogę zacząć używać tam skrapa, chociaż chyba tego skrapa w sumie jeszcze tutaj przerobię. To jest jakieś takie mniejsze paliwo. Gdybym wiedział wcześniej o tym węglu w Netherze, to bym od razu tam chodził. A nie teraz dopiero mi się przypomniało, że takie coś istnieje. W sensie przypomniało. Nie wiedziałem nawet o tym. Takie coś istnieje. Dobra, to sobie przeróbmy. I tak, tutaj się będzie tworzyć energia. Ile jest tej energii? No, troszeczkę. To ja sobie podładuję od razu seta. O, tutaj. Tutaj trochę tej energii jednak ten 3 set zżera. Przynajmniej będzie miało zajęcie. Ta produkcja energii moja po coś w końcu jest. Właśnie takie rzeczy jak to. Ok, założone. Od razu buffy są dodane. W ogóle policzmy, ile to ma armora. 3, 8, 6, 3, 6, 12, 12 plus 8, 20? Tak, 20. Jest, mój mózg jest zlagowany. 20. Dajmy tutaj to. Od razu te fluid tutaj. To, to. Trochę energii. Baterię sobie dajmy tutaj. Tak na wszelki wypadek. Tutaj. Róbmy tak. Stąd teraz pobiera tę energię. To dodajmy do tego. Tutaj sobie nawet nieźle radzi. O, i w tym momencie potrzebuję jednego fluid barrela, żeby wziąć i zaczęło przerabiać. Nafta się tworzy. Czy ja mogę tak w sumie? Mogę to tak w sumie zrobić. To w sumie miło. Tak się da zrobić. Bardzo miło. No dobra, to jak tutaj to się tak tworzy. Powolutku, potem coś z tym zrobię jeszcze. A na razie to by było na tyle. Ja byłem Dyziem, wy byliście moją widownią. Proszę, piszcie w komentarzu, czy takie coś wam odpowiada. Czy takie długości odcinków wam faktycznie odpowiadają, czy chcecie jeszcze krótsze, bo ja bym zostawił, szczerze mówiąc, 20-minutowe. W następnym odcinku spróbujemy ogarnąć coś z tą właśnie rafinerią, żeby do czegoś nam się to w końcu przydało, bo zrobiłem to i trzeba będzie to jeszcze jakoś poprzerabiać na paliwo, więc ja byłem Dyziem, tak jak mówiłem, wy byliście moją <laughs> widownią, piszcie komentarze, lajkujcie i subskrybujcie, jeżeli lubicie mój content. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, pa!